Chwila. Moment.
W tej Ewangelii, którą sobie ostatnio czytaliśmy, Tomasz, którego w tradycji nazywamy niewiernym, jest nieobecny, kiedy przychodzi wieczorem Pan Jezus i nie dowierza apostołom, którzy mu mówią: słuchaj, widzieliśmy go, jest, on żyje, tak jak powiedział, zmartwychwstał, i mówi: nie, panowie, ja potrzebuję cudu, ja potrzebuję sprawdzić, ja potrzebuję dotknąć jego przebitych rąk, nóg i włożyć rękę w jego przebity bok. I to jest ciekawe, warto się przy tym zatrzymać i może nawet zabrać na dłużej ze sobą, że Tomasz potrzebuje cudu. My czasami, mam takie wrażenie, jak się modlimy, to tak jakbyśmy troszkę unikali, troszkę może się krępowali, troszkę może wstydzili się powiedzieć: Panie Boże, daj mi jakiś znak, Panie Boże, weź, zdziałaj jakiś cud, Panie Boże, coś mi daj. Czas na odpoczynek, czas na wyciągnięcie sobie zadania z tego fragmentu Ewangelii. Za mną piękne krokusy, gdzieś tam w oddali Wielka Fatra. Warto sobie tak pomyśleć i zobaczyć w spotkaniu z tym fragmentem, myślę, że dwie rzeczy. Pierwszą, żeby się właśnie zatrzymać i zastanowić, czy ja tak jak święty Tomasz, apostoł, nie stawiam jakiegoś ultimatum Panu Jezusowi, nie? Nie mówię: Panie Jezu, jeżeli tego nie spełnisz, jeżeli mi tego nie dasz, jeżeli nie weźmiesz i nie sprawisz dla mnie cudu, to nie licz na mnie. A druga rzecz, żeby wziąć i zobaczyć, że to nie jest wcale złe. Nie? Proszenie, proszenie o cud, tylko że warto wtedy zobaczyć, o co chodzi Panu Jezusowi. I warto zwrócić uwagę, że w słowach, które mówi Pan Jezus Tomaszu, niekoniecznie trzeba jakiegoś nie wiadomo jakiego cudu. Być może warto wierzyć, choć się nie widziało. Czyli co by to znaczyło? Tak sobie myślę. A gdyby tak się rozglądnąć, jako drugie zadanie sobie wziąć i popatrzeć, jak wiele cudów, takich małych, zwykłych, codziennych, tych zwykłych pomocy, tych zwykłych dobroci, tych, tych zwykłych sytuacji się dzieje w moim życiu. Nie? Jak wiele, jak wiele takich, jak wiele takich sytuacji się, się wydarza. I może, może to jest jakieś rozwiązanie. Także tego i sobie Wam życzę, żeby się zatrzymać, popatrzeć, czy nie stawiam Bogu ultimatum, albo czy czasami wokół mnie nie wydarza się jakiś cud. Tak jak tu za mną, być może, nie być może, tylko na pewno każda wiosna, każde odrodzenie, każde rozkwitanie też jest maleńkim, być może takim, którego się nawet spodziewamy, ale jednak przecież cudem. Pięknej wiosny, dobrej niedzieli. Trzymajcie się, z Bogiem.